Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Adi i witam was w 10. odcinku z gry FC Mobile na moim kanale. W tym odcinku rozegram dla was mecz piłkarski UEFA Champions League FC Barcelona kontra Manchester United i to będzie mecz rewanżowy. Więc jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem, jak i z meczem. Oczywiście pierwszy mecz wygraliśmy aż 4-1. Także bez zbędnego przedłużenia lecimy z drugim meczem Barcelona kontra Manchester United. Zobaczymy, jak to w Barcelonie pójdzie, ale myślę, że bardzo dobrze. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy. W pierwszym meczu Robert Lewandowski strzelił aż pierwsze 4 bramki. Także rozpoczynamy mecz i będzie prezentacja obu drużyn. Oczywiście tutaj gramy bez zmian. Także Barcelona powoli, wielkimi krokami idzie do upragnionego finału Ligi Mistrzów. Także jedziemy. Lewandowski do Ferran Torresa. Ferran Torres do Koundé. Koundé. Oriol Romeu. Oriol Romeu do Gundogana. Gundogan. Ilkay Gundogan. Nie wiem, komu podejść do Ferran Torresa. Ferran Torres. Oriol Romeu. Sergi Roberto do Gundogana. Gundogan do Roberta Lewandowskiego. Niestety obrońca przejął tę piłkę Manchester United. Jeszcze mam piłkę Lewandowski. Czy będzie gol? Lewandowski. Onana broni. Okej. João Cancelo na Roberta Lewandowskiego i tak jest. Kolejny gol dla Barcelony. Już 5 bramek przeciwko Manchesterowi United strzelił właśnie Robert Lewandowski. Idealnie. 1-0 prowadzimy w tym spotkaniu. Czy będzie 2?
No niestety nie Martinez przejął to, chociaż Gundogan. Jeszcze tam walczymy, walczymy. Ferran Torres. Pedri, Pedri, uderz Pedri. 2-0. Pedri strzelcem drugiej bramki w 23 minucie. Onana bez szans. Kolejny raz, po raz szósty już. No idealnie. Barcelona gromi Manchester United. Ale Pedri jak ładnie zmieścił. No, no, no. Zresztą zobaczcie jeszcze raz na tą powtórkę. Pedri od Ferrana Torresa dostał piłkę, a ten strzelił na 2-0. Także idealnie. Żeby utrzymać taką pasę do końca tych rozgrywek. Gundogan, Araujo. No Araujo. Oriol Romeu. Do Ferrana, Ferran Torres, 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 Torres. 3-0. W 31 minucie Ferran Torres na 3-0. Idealne podanie od Oriola Romeu. A ten wykorzystuje. Idealnie. Po prostu coś pięknego. Pedri do Lewandowskiego. Lewandowski. Lewandowski, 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 Lewandowski. Do Gaviego, Gavi. Jeszcze Lewandowski nie jest na spalonym. A mogło być już 4-0. A tak to jest 3 nadal, ale... Ale i tak jest ładny wynik, bo 7-1. Także idealnie, zresztą tu sami widzicie. Ajajajajajajaj, Casemiro, Casemiro. Casemiro utrzymuje się przy piłce Casemiro. Brawo. Wybijamy tą piłkę jak najdalej. I był spalony. Minimalny. Także idealnie. Sędzia doliczył 2 minuty do końca pierwszej połowy. Ter Stegen do Koundé. Oriol Romeu do Gundogana. Gundogan widzi tam Gaviego, który... Sędzia przerywa mecz. Wygrywamy 3-0 po pierwszej połowie. Zobaczymy, jak będzie druga połowa, ale myślę, że już na luzie. Też tak. Pierwszy mecz był na luzie, to i tak drugi też będzie, także idealnie.
O, i pięknie zrobił João Cancelo. I teraz do Roberta. Robert Lewandowski sam na sam z bramkarzem. Robert Lewandowski. Tak jest, pokonuje bramkarza po raz szósty. 8-1. W 52 minucie Lewandowski szalona 4-0. Idealnie, idealnie. Jeszcze ze swojej słabszej, lepszej nogi, znaczy prawej. Idealnie to zrobił Robert Lewandowski. No idealnie. I kolejna bramka wpada na jego konto. Araujo. Ferran Torres utrzymał się przy piłce. Ferran Torres. Zagranie do Roberta. Robert Lewandowski, czy nie ma. Myślałem, że to... Ej. Strzeli, ale niestety nie udało mu się to. A szkoda trochę, ale okej. Araujo. Gundogan. Ferran Torres. Niestety niecelne to było podanie do Ferrana Torresa. Lewandowski. Gundogan do Ferrana Torresa. Ferran Torres do Roberta Lewandowskiego, który jest na pełnej szybkości. Lewandowski, Lewandowski, hat-trick. W 70 minucie. Kolejny hat-trick Roberta Lewandowskiego, już drugi. I wygramy z Manchesterem United już 5-0. Barcelona, no gromi, gromi tutaj Manchester United, nie ukrywajmy. Ale Lewandowski ma swojego drugiego hat-tricka przeciwko Manchesterowi United. Idealnie. Mi się to podoba. Lewandowski do Ferrana Torres. Torres. Wypatrzył tam Gaviego. Nie mam komu zagrać. Joao Cancelo. Na Roberta Lewandowskiego i ten strzelił 7 minut kolejną bramkę. 77 minuta. Robert Lewandowski ze swoim czwartym trafieniem w tym meczu. Ale Joao Cancelo ładna piłka na głowę właśnie Roberta. Ona na po raz szósty, po raz dziesiąty, przepraszam. Po raz dziesiąty bez szans. Idealnie to zrobili. Prowadzimy 6-0. A wynik dwumeczu jest 10-1, także no, niezły wynik, jak powiem wam tak szczerze. Koundé wybija piłkę i ona na łapie w ręce.
Kolejny raz. Ta sama akcja. I sędzia kończy ten mecz wynikiem 6-0 dla Barcelony. I Barcelona przechodzi do półfinału. Także myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego meczu właśnie z tej serii na moim kanale. Na razie.